Witajcie moi drodzy na kanale Zrób to Sam. Mam dla Was przepis na błyskawiczne ciasto z mikrofali z M and M'sami. Tutaj widzicie wszystkie moje składniki i zaraz Wam o nich opowiem. Będzie nam potrzebna duża filiżanka. Dużą filiżankę widzicie na środku, w niej jest mąka. Oprócz tego będziemy potrzebować łyżeczki, łyżki i widelca do odmierzania i mieszania składników. W dużej filiżance mamy cztery łyżki mąki. Tutaj po lewej stronie mamy dwie łyżki brązowego cukru, które od razu wsypię. Dodam do tego łyżeczkę proszku do pieczenia. Teraz dolewam trzy łyżki mleka. Tutaj mam cukier waniliowy i wystarczy nam jedna łyżeczka cukru waniliowego. Teraz dwie łyżeczki oleju. I wszystko razem mieszamy. Tak wygląda nasze surowe ciasto. Teraz posypujemy je płatkami czekoladowymi oraz M and M'sami. Widelcem wciskam troszeczkę do środka płatki czekoladowe i wstawiam do mikrofali na jedną minutę na o-, nastawioną na osiemset watów. I tak wygląda po wyciągnięciu z mikrofali. Teraz zobaczymy, jaki jest efekt. Ciasto jest miękkie, wypieczone. Płatki czekoladowe się rozpuściły troszeczkę. Jest naprawdę pyszne. Bardzo Wam polecam takie błyskawiczne ciasto z, mikro, z mikrofali. Bardzo dobry sposób na wielkiego i nagłego głoda. Zapraszam Was również do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych naszych filmików. Do następnego razu. Cześć!